Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając 10 drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Powiedział też, pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż tu najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem.
Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec, wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie, będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W Chrystusie Bóg pojednał świat ze sobą, nam zaś zostawił słowo jednania. Jezus Chrystus stał się tym, który uwalnia nas od grzechu, który pozwala nam, abyśmy mocą łaski mogli na nowo poprzez dar Przenajświętszej Eucharystii żyć bliskością Jezusa Chrystusa i realizować ją w codziennym naszym życiu.
Ta łaska dokonuje się poprzez Boga i objawia w życiu każdego człowieka. Ale człowiek wzrasta w konkretnej rodzinie. Stąd też dzisiaj rozpoczynamy w Polsce Tydzień Wychowania. Jest to 12. raz od początku organizowany we wrześniu taki dzień modlitwy, aby zwrócić uwagę, że pierwszą szkołą wychowawczą jest zawsze rodzina i w niej rozpoczyna się proces wychowawczy. Ale także chcemy w tym tygodniu wychowania zwrócić uwagę na rodziców, nauczycieli, terapeutów, duszpasterzy, aby to wychowanie, które jest przekazywane młodemu pokoleniu, przenikało z serca do serca, kształtowało umysł, ale także dawało podwaliny duchowe i uczyło pięknego człowieczeństwa. W tym roku przez kolejne 7 dni w tygodniu będziemy się modlić za wszystkie osoby uczestniczące w procesie wychowawczym, także i w naszej parafii. We środę o godzinie 18 będzie odprawiana msza święta w intencji wychowawców, nauczycieli, rodziców, a potem sympozjum w sali teatralnej, gdzie można będzie również uczestniczyć w jakiś sposób poprzez intelekt w wysłuchaniu prelekcji, która też pogłębi, otworzy horyzonty naszego spojrzenia na współczesne wychowanie. Dzisiaj, kiedy przed chwilą z uwagą wsłuchiwaliśmy się w ten obszerny fragment Ewangelii, możemy powiedzieć, że skoro pierwszą szkołą wychowania stanowią rodzice i są rodzice, to warto zwrócić uwagę na rolę ojca w rodzinie. Bo kiedy spojrzymy na badania prowadzone obecnie, okazuje się, że około 25% dzieci wychowywanych jest bez ojca. Do tej liczby trzeba także dodać rodziny, w których ojciec jest tylko obecny fizycznie, ale nie angażuje się w wychowanie. Wychowanie przedkłada dla żony, matki dzieci. Wychowanie przedkłada dla drugiej instytucji wspomagającej, jaką jest szkoła.
I pośród tego braku ojców jest również sytuacja, kiedy ci ojcowie są fizycznie, ale zniewoleni poprzez alkohol, co niesie lęk, niepewność, krzywdę. I to w szczególny sposób widzą, zwłaszcza w przedszkolu, w pierwszych klasach szkoły podstawowej, nauczyciele i wychowawcy, którzy nad tymi dziećmi się pochylają. Można przypuszczać, że ojciec z dzisiejszej Ewangelii już wcześniej przeżywał problemy wychowawcze swojego syna. Syn zażądał za jego życia połowę majątku i chciał od tej pory żyć na własną rękę. Ojciec nie buntuje się, jest mu zapewne przykro, ale nawet myśli sobie, do tej pory chyba odniosłem porażkę, dlatego że to, co chciałem wcielić w życie moich synów, jeden z nich całkowicie odrzucił. Tymczasem, kiedy patrzymy w kontekście całokształtu tej Ewangelii, to można odnieść inne wrażenie. Ojciec odniósł wielkie zwycięstwo. Jego wysiłki nie zostały zmarnowane. Włożył w ten proces wychowawczy całe swoje serce, ale także włożył trud swojej pracy, bo jest mowa o majątku. Ten majątek nie spadł mu z nieba. Musiał pracować, żeby zaskarbić ten majątek. I kiedy jego syn był na dnie i dosłownie musiał dzielić koryto ze świniami, wtedy ten syn przypomina sobie o ojcu, przypomina sobie rodzinny dom, a nade wszystko przypomina kochającego ojca, który dawał tyle wskazań, poleceń, które miały służyć jego dobru, tymczasem kiedy sam zbuntował się i chciał żyć na własną rękę, doświadczył, że poniósł przegraną, że doświadczył tragedii, że sięgnął dna. I wtedy, przypominając sobie o kochającym ojcu, postanawia: zabiorę się i pójdę do mojego ojca. Gdyby ojciec był wcześniej nieobecny, gdyby ojciec zwątpił w wychowanie swojego syna, to zapewne inaczej potoczyłaby się ta droga. Dlatego, że nie musiał tak postąpić. Mógł powiedzieć, skoro chciałeś żyć na własną rękę, żyj tak dalej. Ale jednak ojciec pokazuje inne oblicze. Daje szansę.
I przypomina o swojej obecności. Widzisz, mimo że wydawało ci się, że jesteś dorosły, to dalej jestem ci potrzebny. Tutaj warto spojrzeć również na nasze rodziny. Kiedy dzieci dojrzewają, wychowywani przez swoich rodziców i odchodzą z domu, realizując powołanie kapłańskie, zakonne, czy żyjąc w małżeństwie, czy żyjąc w stanie wolnym, to nie odrywają się od rodziców. Rodzice są razem z nimi w nieco inny sposób, nie mieszając się w ich życie dorosłe, ale służąc doradą, doświadczeniem. I ileż jest sytuacji, kiedy my dorośli również powracamy myślą, a jakby to zrobił mój ojciec, moja mama? Jak postąpiliby w tej sytuacji? A co oni mogliby mi teraz doradzić? I właśnie taki proces, gdzie pamiętamy, że mamy rodziców, jest procesem ciągle trwającym i ciągle wychowującym dziecko niezależnie od wieku. Pan Jezus mówi, że gdy syn był jeszcze daleko, ujrzał go ojciec, wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw i rzucił mu się na szyję, ucałował go. Ojciec z tej przypowieści jest człowiekiem, który potrafi pokazać emocje, który jest szczery, który jest prawdziwy, który te gesty, które wykonuje, również czyni w sposób naturalny. Przytulił swojego syna. I taka postawa dzisiaj jest bardzo potrzebna, żeby dziecko odczuwało miłość ojca, miłość matki, bo nie wystarczy tylko być fizycznie. Potrzeba zaangażowania serca, zwłaszcza zaangażowania serca ze strony ojca. I jest również drugi wymiar syna, który mówi do ojca: cały czas jestem przy tobie. Korzystam z tego procesu wychowawczego, służę ci, a dla mnie nie uczyniłeś takiego gestu. I wtedy ojciec mówi do drugiego syna: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie, wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten twój brat był umarły, a znów ożył. Miłość ojca i matki ma zawsze znaczenie nie tylko w dzieciństwie, ale jest także ochroną i wsparciem przez całe życie, od dzieciństwa aż do śmierci. Dlatego też rodzice wychowujący swoje dzieci muszą pamiętać, że Indywidualne podejście do dziecka stanowi o procesie wychowawczym. Każde dziecko ma inny temperament. Zresztą patrząc na nas wszystkich, mimo że jesteśmy podobni, to jesteśmy inni. Inaczej zachowamy się w danej sytuacji. I podobnie jest w rodzinie. Iluż to rodziców mówi, z tym dzieckiem nie mam najmniejszych problemów, ale z tym drugim ciągle są problemy. Ciągle wzywają wychowawcy, ciągle coś nabroi. Indywidualny proces podejścia do wychowanka. On się rozpoczyna w rodzinie, w tej najmniejszej szkole, jaką jest rodzina, a później dopełniany jest poprzez szkołę. Błędem współczesnego wychowania jest to, że często rodzice chcą przenieść punkt ciężkości wychowania swoich dzieci na nauczycieli i wychowawców. Szkoła jest instytucją dopełniającą tego, co rozpoczęło się w rodzinie. I dlatego dzisiaj, kiedy rozpoczynamy ten tydzień wychowania, chcemy pochylić się w kontekście Ewangelii nad rolą Ojca. Oby jak najwięcej było takich ojców, którzy będą zaangażowani w proces wspomagający wychowanie wraz z żoną, matką dzieci. Oby jak najwięcej było ojców odpowiedzialnych za wychowanie. Matka daje miłość. Ojciec jest synonimem sprawiedliwości. Wprowadza dziecko w świat zewnętrzny, pokazuje na wartości, które wynikają z zewnątrz, które możemy postrzegać i równocześnie ojciec podpowiada, to wolno, a tamtego nie wolno ci robić. Dlatego dzisiaj, kiedy mówimy o tym, że niejednokrotnie to wychowanie wymyka się spod kontroli, trzeba może jeszcze bardziej umocnić tę instytucję podstawową, jaką jest rodzina, gdzie rola matki pełna miłości i rola ojca pełna sprawiedliwości będą wzajemnie się przenikać. Wtedy, mimo że będą problemy, to te problemy wychowawcze będą rozwiązywane. I te problemy rozwiązywane będą wskazywały na to, że zarówno ojciec, jak i matka czują się w tym procesie wychowawczym odpowiedzialni za swoje dzieci i jeszcze bardziej swoje dzieci kochają. Na wzór Jezusa Chrystusa, tego, który nas bezgranicznie umiłował, tego, któremu jesteśmy potrzebni, który nas poszukuje i który za nas umarł i zmartwychwstał, abyśmy byli Jego dziećmi. Amen.